Cześć, nazywam się Mirosław Kardaś. Moją pasją jest elektronika i programowanie. Od ponad 20 lat staram się z Wami dzielić moją skromną wiedzą za pośrednictwem moich książek oraz wideoporadników w internecie.
Hej, na imię mam Aneta i będę zapewniała wsparcie organizacyjne projektu. Będę miała z Wami kontakt przy odbieraniu nagród.
Cześć, nazywam się Paweł. W ekipie Atnel jestem specjalistą od projektowania obwodów elektronicznych, zajmuję się sprawami serwisowymi, a także odpowiadam na Wasze pytania na naszych mediach społecznościowych. Od ponad 10 lat przygotowujemy dla Was artykuły, książki, materiały wideo, programy oraz elektronikę dydaktyczną. Naszą specjalnością są mikrokontrolery AVR oraz programowanie w języku C.
Z uwagi na to, że ostatnio mieliśmy bardzo ciekawe zlecenie realizacji urządzeń do komunikacji w magistrali CAN na jachcie, spotkaliśmy się niemal z całkowitym brakiem szczegółowych informacji w tym zakresie na polskim rynku wydawniczym, ale również polskojęzycznych informacji w naszym internecie, poza kilkoma drobnymi artykułami. No, znaleźliśmy jedną książkę angielską, Can Car Hacking. Bardzo dobra książka, niemniej jednak w ogóle nie porusza tematyki związanej z programowaniem, a przecież również o to chodzi.
Rzeczywiście kompleksowych informacji na temat CAN jest zatrważająco mało.
I dlatego zrodził się projekt o nazwie Redbook Magistrala CAN od A do Z.
Nasz projekt zakłada utworzenie obszernego kursu związanego z tematyką CAN, w ramach którego zamierzamy przygotować.
Przede wszystkim książkę w postaci elektronicznej, 12 lekcji wideo z ciekawymi ćwiczeniami, dwa programy diagnostyczne CAN Shark i Atnel CAN Hack, profesjonalną bibliotekę w języku C do komunikacji CAN dla mikrokontrolerów AVR, dwa moduły elektroniczne do nauki, ćwiczeń i własnego prototypowania, zaawansowane narzędzie diagnostyczne CAN Octopus i wreszcie dwudniowe szkolenia stacjonarne w zakresie CAN w wybranych miastach na terenie Polski.
Z uwagi na tak ogromne przedsięwzięcie, chcielibyśmy zaprosić Was do wzięcia udziału w tym projekcie.
Na tym etapie mamy przygotowane już następujące elementy. Napisana jest część książki, za którą odpowiada Paweł.
Mamy już zrealizowane w 80% oprogramowanie diagnostyczne, za przygotowanie którego odpowiada Mirek.
Jest już skończona praktycznie w 100% biblioteka do języka C.
Mamy przygotowane w pełni działające prototypy modułów elektronicznych do ćwiczeń.
A także ukończony i w pełni przetestowany prototyp urządzenia CAN Octopus.
Jeżeli dołączycie do projektu, to Wasze wsparcie pozwoli nam na realizację jego założeń końcowych.
Środki, które pozyskamy, przeznaczymy konkretnie na dokończenie książki wraz z procesem wydania jej w wersji elektronicznej. W przypadku pomyślnego zrealizowania drugiego celu opisanego na stronie Polak Potrafi, wydania również książki w postaci papierowej. Realizację lekcji wideo wraz z ćwiczeniami, dokończenie oprogramowania, produkcję ostatecznej wersji modułów elektronicznych, a także kwestię przygotowania ciekawego harmonogramu i organizacji szkoleń stacjonarnych.
A zatem projekt Redbook CAN od A do Z uważamy za otwarty.
A my zabieramy się do dalszej pracy.